W wydarzeniach teraz pytania po śmierci skatowanego ośmioletniego Kamila z Częstochowy. Instytucje, które powinny chronić dziecko, twierdzą, że zrobiły dla niego wszystko. Jak to możliwe, że procedury zadziałały, a dziecko nie żyje? O tym Magdalena Hykawy.
Zawinili opiekunowie, później następni opiekunowie.
Na pewno nie było to niezauważone.
A jednak, gdy składa się elementy tej tragicznej historii, trudno oprzeć się wrażeniu, że nikt nie widział krzywdy ośmioletniego dziecka.
Interweniowaliśmy trzykrotnie.
W ciągu zaledwie 7 miesięcy, gdy rodzina mieszkała w Olkuszu, Kamilek uciekał od matki i ojczyma. Raz znalazł się na torach, innym razem wyziębiony na przystanku.
Dzielnicowy mimo wszystko wizytował tą rodzinę. Nie mieliśmy żadnej informacji o tym, żeby faktycznie mogło dochodzić do jakiejś przemocy.
Inne zdanie miał olkuski MOPS.
Wszczęto procedurę niebieskiej karty.
Pracownicy opieki społecznej alarmowali sąd rodzinny bez rezultatu. W marcu rodzina wróciła do Częstochowy.
Nie dostaliśmy żadnej dokumentacji całej dotyczącej tej rodziny i tego, jak funkcjonowała w Olkuszu.
MOPS w Częstochowie nie wiedział m.in., że sąd ograniczył władzę rodzicielską Magdalenie B. i Dawidowi B.
Dla nas to była tak jakby nowa rodzina, którą na nowo trzeba rozeznać i określić jej potrzeby.
Cała dokumentacja o tym, jaką pomocą my objęliśmy rodzinę, została przekazana do Częstochowy z prośbą o dalsze objęcie kompleksową pomocą.
Prokuratura zabezpieczyła dokumenty z obydwu ośrodków. Są pierwsze wnioski.
Dokonano już pewnych ustaleń dotyczących niedopełnienia obowiązków przez pracowników tych instytucji.
Z informacji, które mamy na ten moment, niestety wynika najprawdopodobniej, że doszło do naruszenia aktualnie obowiązujących przepisów prawa.
Premier zapewnił, że rząd zrobi wszystko, by procedury wsparcia, opieki i ochrony najmłodszych były jak najlepsze.
System działał, bo wymieniali się, na papierze tam jest wszystko, każdy wymieniał się informacjami. Co więcej, szkoła nawet w ostatnich dniach zawiadamiała.
Już trochę nie mam cierpliwości, żeby słuchać, że mamy system, a ludzie zawiedli. Jeżeli w systemie mamy ludzi, którzy zawodzą, to znaczy, że system nie działa.
Od 4 lat Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę apeluje, by wprowadzić procedurę analizowania wszystkich śmiertelnych przypadków krzywdzenia dzieci. Jak na razie bez rezultatu. Magdalena Hykawy.